Heja, hej, hello ludzie. Tutaj Celeb pięćdziesiąt pięć i gramy Fable The Lost Chapters, A K A Zapomniane Opowieści, A K A ta gra, w której można pierdzieć.
What's going on? Who that hero is.
Okej, ostatnio zakończyliśmy na naszej pierwszej misji. Plaga Os. Dane nam będzie doświadczyć furii os.
What you?
Tych wrednych os. Ale przedtem chciałem coś jeszcze zrobić. Wziąć tą lampę, zastąpić pierdzenie, bo mi raczej nie będzie potrzebne. I podejść do wcześniej widzianych drzwi demonicznych. A tu przy okazji mamy sklepik. Zapomniałem go odwiedzić. Ale już wi-, już pokazałem. Fajne statuły w sumie. Okej, było jeszcze przy okazji pytanie. Zdaje się, jak, e, posiadać kaptur na głowie w tej grze? W ogóle jak założyć kaptur? No to nie wiem właściwie skąd to pytanie, ponieważ to jest bardzo proste. Wystarczy szlak. Wejść w strój, w strój, pfu, w głowę. Eee, czy w co innego, nieważne. W zestaw. I tu mam przykładowy strój z kapturem.
How's it going?
Ach, Assassin's Creed. Strażnik. Zastanawia mnie, dlaczego tu jest ten strażnik tak nagle, a nie od początku gry.
Your path is illuminated.
Zapalamy światło i proszę bardzo.
Fancy that. You worked it out.
Whoop-de-dooda. Oh my god! Zniszczył mu twarz. Hm, i tak była brzydka. I proszę bardzo. Oto co... Oto co się znajduje za, większo-, za, za, za większością tych drzwi. Takie malutkie pole. Z... Na polu można spotkać skrzyneczki, a w skrzyneczkach różne itemy. Bronie i inne duperele. O, tu mamy eliksir życia. Też dobre. Realistyczna woda, co nie? Dobra, nie będę się czepiał.
Teraz czas na bicie os. Jestem wręcz podniecony tym questem. To prawie tak pasjonujące jak... Jak... E, zbieranie tych buraków w Gothicu dwójce. Albo... E, e...
Obey the law.
No dobra, nie mogę nic wymyśleć.
Hello. What's he doing here, I wonder?
Chicken chasing.
Chicken. That makes you a true hero.
Co? Chicken Chaser? A właśnie, taki jest mój tytuł. Chicken Chaser. Co jest przetłumaczone jako żółtodziób. Nie wiem. Goniący za kurczakami, żółtodziób. Nie widzę związku. A skoro mowa o tytułach, to mam tutaj sprzedawcę tytułów.
Are you looking to make a purchase?
Remember, following the gold markers on your map will lead you to your quest objective.
Znowu głos.
You're sure to find something to suit you.
Yy. Proszę bardzo. Ludzie będą nazwać nas tak, jak sobie tutaj wybierzemy. Bo w końcu chciałbym się nazwać Dupogłowy. Assface!
There's a pub up at the Harvest Clock. They need
Chore. Ta gra coraz bardziej pokazuje, gdzie, gdzie mnie ma. Zmienię sobie strój. O.
What took you so long? Follow me! Wasps are attacking the picnic area! It's this way.
O nie! Osy! Aaaa! Zabić osy muszę. Mm, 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 mm. Zabić osy muszę.
To have a sword again.
I tu mamy srebrny klucz, jeden z pięćdziesięciu. Srebrne klucze otwierają srebrne skrzynie.
What a repulsive heap of rags.
Niezła logika, co nie? Jak spotkam złoty klucz, to złote skrzynie, co nie?
Hey, over here! You little snot bag!
Mm. Tutaj mamy mini questa, czyli zdarzenie lepiej można powiedzieć.
Look at this filthy pile of rags. He really ex...
Mamy wybór, żeby się pozbyć albo tego zbira, albo...
Well,
albo tego bezdomnego.
Used to be an adventurer like yourself, but look at me now, begging to survive and getting bullied by this brat.
Aha, poszukiwacza przygód dawnego, okej.
You must be able to get rid.
Okay. Zaraz, żeby pozbyć się... Jak to było?
if you can get him... Great. Try belt.
Hey, over here!
A, już wiem. O matko. Tak to działa? Nie działa to tak?
Hey, over here! Go on, try.
What a... Go on then.
Mm. Nie, nie. Z tego co pamiętam, to wystarczy piernąć, żeby pozbyć się zbira i beknąć, żeby tego dawnego poszukiwacza przygód.
Hurry!
No ja coś mi się zabugowało. Hurry! Hurry! Zabij osy! Hurry!
Mm. Holy shit, jaka wielka osa! To szerszenie jakieś. Holy shit! Ej, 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 to, mia- to miała być normalne osy, co to jest?
Help me!
Może ruszaj się?
For saving me. I'm gonna tell everyone about
Stoi w miejscu idiota i czeka, aż go zabiją. Good job! Oj, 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 oj.
You saved my life. Thank you so much.
No i to wszystko? O nie. Holy shit! Te osy przyszły z... z dupy? Nie wiem, jakoś tak dziwnie się pojawiły. Na jakiejś stolicy czytałem, żeby używać łuku do pokonania tej osy, ale uważam to za... Auć. Za gorsze rozwiązanie, ponieważ bicie mieczem jest dużo skuteczniejsze. Leżeć! Lubisz to, suko.
The Wasp Queen again. Remember, you can also use your willpowers against her.
Zniknęła. Pięknie. Wielbcie mnie. O tak, wielbcie mnie. Zabiłem te osy.
Boy there.
Od dzisiaj będę się zwać Celeb, pogromca os.
See him there.
Nie brzmi to zbyt groźnie. Ale musi mi wystarczyć na początek gry.
Quest card.
Znowu głosy. I hear voices. Voices in my head. Jeszcze trzeba oczywiście okraść. Okradamy piknik. Eliksir zdrowia. Krwawe żniwa. Y. Nie macie co robić. Co wy robicie? Chwila. Yeah!
Oh, yes.
Musiałem to zrobić. <laughs> Jaki kolor? Oh yes! To teraz... Teraz idziemy w kierunku miasta. Jest to...
Maze is looking for you. He waits for you at the Barstone Tavern.
Nie, to nie jest jedyne miasto w grze. Już miałem porównać do Gothica. O matko.
I used to be someone, you know.
Albym sobie pograł w Gothica.
I was a great warrior.
Ale mi nie działa. No nieważne, nieważne.
What a repulsive.
W każdym razie wracając do miasta, to jest to największe miasto w grze. Ale jak już mówiłem, nie, nie jedyne. W końcu na początku gry mieliśmy jeszcze okazję spotkać wioskę. No dobra, to jedyne miasto w grze. Reszta to wioski.
Kamienna altana.
Oi! You're new here, aren't you?
Oj!
We have some rules round here that you need to know about.
Nie.
Bowerstone is a peaceful town. Ah, I'll have to confiscate your weapons for now.
Dzieci atomowej rewolucji.
There are shops, inns, lots of different people, games, <laughs> all kinds of things. Why not pay the tavern a visit first?
A burdel macie?
It's the building in front of you, just up the road from here. Oh, and keep an eye open for Lady Grey.
O, i mamy tam jedną przedstawicielkę burdelu.
Treat her with respect.
A nie, to szlachcianka, sorry. O, burmistrz!
She is the mayor, after all.
Ups. Łatwo pomylić z prostytutką.
Have a look around and enjoy your stay in Bowerstone.
What can I do you?
To, co ciekawe jest w tym mieście, to brak wyboru oddania broni lub zatrzymania.
Like no me, but then again I ain't.
Automatycznie jak się wchodzi do miasta, traci się broń, co jest denerwujące.
What can I do you for? You're sure to find something to suit you.
Człowiek, człowiek po prostu chce zrobić rzeź, ale nie może. Fałszywa obrączka.
Well done. You got the wasp.
Tego nie znałem.
I would have helped, but, uh, well, I...
Teleport. Teleport jest super. Można go spotkać właściwie w co... w co drugiej, trzeciej lokacji. Nikogo nie ma. Dobra, mam się tu spotkać z labiryntem. Cześć, labirynt.